Każda epoka miała swój wzorzec piękna. W każdej epoce on był naprawdę różny. Natomiast jedno piękno jest niezmienne od wieków. Jest to piękno wewnętrzne. I to jest znakomicie ukazane na tych fotografiach, bo ta młodzież jest naprawdę wewnętrznie bardzo piękna i bogata. Swego czasu miałem przyjemność pracować z taką młodzieżą i muszę powiedzieć, że to, co wyrażają, wyrażają bardzo autentycznie.
Dzisiaj mamy możliwość obejrzenia wystawy Oto my, której inauguracja odbyła się 3 grudnia 2020 roku w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Sokółce, a powstała z okazji Święta Osób Niepełnosprawnych. Co roku staramy się w jakiś taki szczególny sposób uczcić tą uroczystość, ponieważ jest ona nam bliska ze względu na społeczność naszego ośrodka. Tu uczą się, tu pracują dzieci niepełnosprawne. Wystawę tą otwieramy po raz drugi w klubie Seniora na ulicy Lelewela i będzie ona dostępna dla chętnych odwiedzających codziennie z wyłączeniem czwartków od godziny 8 do 15 do dnia 18 marca 2021 roku. Serdecznie wszystkich zapraszamy, bo jest co oglądać. Myślę, że tym twórczym nauczycielkom, które wyszły z inicjatywą właśnie takiej wystawy fotograficznej, należy podziękować, gdyż udało im się pokazać całe piękno, cały artyzm naszych uczniów, a poza tym przyczyniło się do łamania pewnych stereotypów, które jeszcze na nasze nieszczęście funkcjonują w środowisku, ale muszę powiedzieć, że ich jest coraz mniej. Serdecznie Państwa zapraszamy i życzymy miłego oglądania.
Ta wystawa zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Jest to pierwsza taka sytuacja, kiedy moje dziecko, które ma ograniczenie, jest niepełnosprawne, może się znaleźć w sytuacji, kiedy jest doceniane, kiedy jest z siebie dumne, kiedy widzi mnie, która jestem z niej też dumna. Bardzo lubi występować, bardzo lubi się pokazywać i tym bardziej to, że mogła siebie obejrzeć i obejrzeć też wrażenia innych ludzi, którzy przyglądają się i są bardzo jak gdyby zachwyceni tym, jak ona tu wygląda, jak wyszła na tym zdjęciu. Ja powiem szczerze, że jak weszłam pierwszy raz na tą wystawę, to jej nie poznałam, także Trud i wkład pracy pań, które nad tym pracowały, jest na pewno ogromny i tutaj wielki ukłon w stronę ośrodka i pani dyrektor, i pań, które nad tym pracowały.